Hej, tu Iwona Kuziora z kanału IvoAdventures, zrób to sam i dzisiaj robimy zamianę. Trzy kartki, które macie na pewno w domu, na przepiękną, zobaczcie jaką kartkę z bukietem dla Waszej mamy. Ten sposób przyda Wam się nie tylko na Dzień Matki, ale też na ślub, na urodziny. Jeśli będziecie chcieli coś spersonalizowanego podarować od siebie, możecie stworzyć taki piękny bukiet. Zobaczcie, no po prostu to jest magiczny efekt, którego nauczę Was w niecałe 30 minut. Bo tyle mniej więcej czasu zajmuje od A do Z wykonanie takiej pięknej kartki okolicznościowej z bukietem 3D. Zatem przenosimy się do mojej pracowni i pokazuję już Wam krok po kroku, czego potrzebujecie i jak to zrobić. I oczywiście i na początku, i na końcu filmu powiem, że nie ma oglądania bez subskrybowania, więc subskrybujcie, komentujcie zawsze i idziemy do pracowni. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przy pomocy kilku dosłownie przedmiotów i kilku kartek, dosłownie 4 kartek, zrobić przepiękną, otwieraną kartkę na Dzień Matki, która będzie otwierała się przepięknym bukietem kwiatów. Potrzebujemy dwóch kartek A4 w kolorze kwiatów. Ja wybrałam pomarańczową i różową. Różową już mam pociętą, zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Następnie potrzebujemy zielonej kartki, żeby ewentualnie wykonać listki. To jest taka dodatkowa opcja. Do tego potrzebujemy oczywiście nożyczek, ciepłego kleju, aby to wszystko ładnie skleić, kilku markerów, którymi narysujemy środeczki naszych kwiatków i być może kartki ozdobnej, chociaż jeśli nie macie, może to być zwykła biała kartka, kartka, która będzie naszą kartką otwieraną, więc jeśli macie dostęp do takich pięknych karteczek, możecie ich użyć, a jeśli nie, może to być zwykła biała kartka lub w kolorze, na której napiszemy dla mamy. Ja akurat mam taką kartkę z bloku, który dostałam w prezencie od jednej z moich widzek, dokładnie od Zosi. Na pewno możecie to nabyć też w jakimś sklepie typu dyskont. Pozdrawiam serdecznie Zosię, więc ja będę z tego korzystała, a Wy możecie korzystać z czegoś gotowego lub sobie po prostu przygotować kartkę A4 dodatkową. Potrzebujemy 7 kwadracików, bo będzie 7 kwiatków, które będą otwierać nam bukiet w dwóch kolorach. Już Wam pokazuję, jak pozyskać takie kwadraciki. Pierwszą kartkę, którą mamy, składamy na pół. Następnie jeszcze raz na pół. Tym samym mamy już 4 równej wielkości prostokąty, z których będziemy za chwileczkę wycinać kwadraty. Otwieramy naszą kartkę i sprawdzamy, czy jest 4 części. Jest 4 części. Teraz rozetniemy to po tej kresce i po tej kresce, uzyskując 4 prostokąty w kolorze pomarańczowym.
Mamy 4 karteczki z naszej jednej kartki A4. Jak teraz z tego prostokątu zrobić kwadrat? Już Wam to pokazuję. Jest to bardzo łatwy trik. Składamy w ten sposób tutaj do rożka naszą karteczkę i jeżeli zrobimy to równo, to ta linia pokaże nam końcówkę, którą należy obciąć, żeby uzyskać kwadrat. No i sprawdźmy to. Odcinamy. Możecie sobie narysować kreskę, potem odciąć. Ja to zrobię od razu. I zobaczcie, mamy w ten sposób kwadracik. To samo robimy z trzema pozostałymi kartkami i w ten sposób będziemy mieć 4 kwadraciki w jednym kolorze kwiatów i 3 tak samo pozyskane, tylko że ciut wcześniej w drugim kolorze kwiatów. W ten sposób mamy 4 kwadraciki pomarańczowe i 3 kwadraciki różowe. Dokładnie tyle potrzebujemy. Możecie kolory sobie wybrać, ale potrzebujemy łącznie 7 sztuk. Teraz dokładna instrukcja, jak to wszystko składamy. Najpierw składamy to w ten sposób, potem wzdłuż tej krótkiej części, czyli o tak, równiutko. I teraz możecie sobie to przycisnąć lekko końcówką nożyczek, żeby te krawędzie były ładnie zgięte, bo później przy otwieraniu bukieciku to będzie miało duże znaczenie, jeżeli chodzi o estetykę. I teraz jak mamy takie coś, to lewe ramionko do góry, to jest ważny ruch. O, zaraz to też tutaj przyciśniemy i to prawe ramionko też do góry w drugą stronę. I w ten sposób robi nam się taki mini trójkącik. Oczywiście te krawędzie wszystkie sobie przejeżdżamy nożyczkami i na tym dopiero rysujemy płatek naszego kwiatuszka. Mamy nasz mały trójkącik i teraz, żeby się nie pomylić, możemy go lekko rozchylić i zobaczyć, gdzie się te wszystkie trójkąciki łączą. Tutaj, czyli to jest nasz środek kwiatuszka. I teraz narysujemy sobie płatek takiej wielkości oczywiście, jakiej chcemy, ale jak będziemy rysować to na każdym taką samą wielkość. Tu załóżmy, że jest oś i proszę, rysujemy takiego bąbelka. Tak jakbyśmy chcieli narysować część serduszka. Widzicie? O, coś takiego. I po tej linii będziemy teraz ciąć. Tniemy.
I sprawdzamy, co nam tutaj pięknego wyszło. I otóż wyszedł tam przepiękny kwiatuszek, który teraz możemy ozdobić od środka w sposób taki, jak wyglądają prawdziwe kwiatuszki. Czyli na przykład, jeżeli mamy pomarańczowy kwiatuszek, to żeby było widać pręciki, czy kropeczki, czy jakieś tam żyłki na kwiatku, użyjemy sobie troszkę ciemniejszego koloru. Ja użyję czerwony. I jak to zrobię? Tu jest dowolność całkowita. Zrobię sobie na przykład czerwony środek. Zrobię dużo kropeczek tutaj na środku. Im bliżej środka, tym gęściej, im dalej, tym rzadziej. Do tego zrobię takich kilka pręcików, które też będą zakończone kropeczką na każdy płatek. O, hyc. Nie muszą to być regularne kształty. W naturze nic nie jest symetryczne idealnie, więc możemy sobie tutaj całkowicie dowolnie to wszystko ozdobić. Jeśli mamy ochotę, to możemy jeszcze zrobić sobie takie obwolutki tutaj przy brzegu, delikatnie. A jeśli mamy jeszcze większą ochotę, to możemy sobie nawet tutaj zrobić takich kilka kreseczek, które będą naszym płatkiem. I tak przygotujemy sobie pomarańczowe kwiatuszki i analogicznie różowe. I w tym momencie doszliśmy do tego, że mamy różowe kwiatuszki. I teraz w jaki kolor możemy to uzupełnić? Możemy zrobić ciemniejszym różowym środek, możemy zrobić też żółtym, zobaczyć, jak to się wszystko fajnie tutaj ułoży. Albo nawet możemy to zrobić kolorem pomarańczowym. Ja myślę, że pomarańczowy będzie tutaj chyba najładniejszy, bo będzie pasował też do naszych pomarańczowych kwiatków, więc analogiczną grafikę tutaj narysuję. Czyli dużo kropeczek w środku, coraz mniej dookoła, kilka pręcików na każdą część płatka, a następnie zrobimy tak samo, obtoczymy naszym mazakiem wszystkie końcówki naszych kwiatuszków, czyli te tutaj, o, krawędzie. I mamy już nasz pierwowzór według tego schematu. Tworzymy kolejne jeszcze 3 pomarańczowe kwiatuszki i 2 różowe i wtedy spotkamy się, żeby pokazać Wam, jak te kwiatuszki posklejać, powycinać, żeby były 3D. Jesteśmy już na etapie, kiedy mamy gotowe 3 kwiatuszki różowe i 4 pomarańczowe. Oczywiście kolory są tutaj dowolne i pokazuję teraz, jak stworzyć kwiatek 3D.
Wobec tego nasz każdy kwiatuszek ma 8 płatków. Wycinamy jeden po tych liniach, które są zaznaczone przez zgięcie, czyli jeden płatek wycinamy po prostu, o, hyc, nie ma go. I teraz będziemy sklejać tak, żeby założyć pozostałe dwa płatki boczne jeden na drugi. I tu będziemy sklejać. Tu damy klej i ten płatek nałożymy. One są wszystkie identyczne, więc w zasadzie nie będzie widać w ogóle linii łączenia. I tak sklejamy wszystkie kwiatki. Analogicznie robimy to z różowymi kwiatuszkami, czyli wycinamy jeden kawałeczek, następnie tutaj kwiatuszka skleimy o tak. Najlepiej ciepłym klejem, ale jeżeli nie macie, to może być też klej w sztyfcie. I w ten sposób nam powstają takie kwiatuszki. W późniejszym etapie też będzie ważne, jak je złożymy, więc wyczekujcie, za chwilkę Wam pokażę, jaki jest następny krok. Najpierw wszystkie ładnie posklejamy. Gdy już osiągniemy wszystkie kwiatuszki, które są 3D, okazuje się, że z 8 płatków robi nam się 6 płatków i składamy je tak, żeby było 3 i 3, czyli tak na pół, w dowolnym miejscu. One są symetryczne, więc się ładnie złożą. I kolejne na pół, kolejny na pół, kolejny na pół. I tak do samego końca. Z takich połówek dopiero będziemy kleić nasz piękny bukiet 3D. Teraz wybieramy kartkę, czy to ozdobną, czy gładką. Składamy na pół. To będzie nasza kartka na dzień mamy. Tutaj sobie ładnie wszystko możemy nożyczkami przycisnąć. I otwieramy. Ważne, żeby ta nasza środkowa linia była widoczna, bo to jest nasza oś symetrii, od której będziemy zaczynać klejenie naszego kwiatuszka. Odkładamy naszą kartkę na boczek i teraz przyglądamy się, jak to kleimy. Pierwsze dwa kwiatki, różowy i pomarańczowy, skleimy płatkami tak, żeby naszły na siebie środkowe te płateczki. To znaczy, że tutaj dajemy klej i sklejamy tak. Tak jakbyśmy chcieli stworzyć przedłużenie jednego kwiatka drugim. To jest krok pierwszy. Teraz będziemy przedłużać symetrycznie w drugą stronę, czyli przyłożymy pomarańczowy płatek w tym miejscu będziemy kleić i w ten sposób nam się zrobi prawie cały kwiatuszek, więc kleimy teraz tutaj. Możemy robić taką dużą kropkę na środku i kleimy.
Krok drugi. Widzimy symetrycznie, na środku jest różowy, prawe skrzydełko jest pomarańczowe i lewe pomarańczowe. Kolory są ważne, bo to później się będzie bardzo ładnie otwierać. Teraz będziemy przyklejać kwiatuszek różowy. Skoro był różowy, potem dwa pomarańczowe, teraz od nowa różowy w to miejsce i będziemy go sklejać w trzech miejscach, czyli na tym płateczku, na tym płateczku i na tym płateczku. Trzy wielkie kropki kleju i sprawdzamy sobie, gdzie będzie bardziej się ładnie zgrywał kształt, ale myślę, że tutaj. I przyciskamy. Teraz będziemy kleić na dwóch środkowych prawych listkach i dwóch środkowych lewych od nowa pomarańczowe, czyli tu będziemy przyklejać i analogicznie w drugą stronę. Już pokazuję gdzie. Prawe dwa środkowe płateczki i przyklejamy prawe skrzydełko i lewe dwa środkowe płateczki, czyli ten i ten, i przyklejamy lewe również pomarańczowe. Wszystko staramy się robić symetrycznie. Tu przyciskamy, gdzie kleimy. I teraz ostatni krok, czyli na środku trzy kropeczki i ostatni płatek na środek. Raz, dwa, trzy kropeczki i ostatni płatek przyklejamy tutaj na środek. I teraz mamy naszą kartkę, którą otwieramy i będziemy przyklejać w ten sposób, że dwa płatki, które są przy naszej tej przerwie, będziemy ustawiać przy samej linii, mniej więcej na środku i tu damy kroplę kleju. Czyli na razie na jeden płatek dajemy kroplę kleju i zamykamy tą kartkę na to. Tutaj trzymamy. Następnie otwieramy i robimy to samo. Widzimy, że on nam się przykleił do prawego boku. Dalej jest przy osi i teraz tutaj na środku symetrycznie dajemy drugą kroplę kleju i teraz lewe skrzydło zamykamy. Robimy pierwsze otwieranie. Uwaga, czy jesteście gotowi? To jeszcze nie jest skończona kartka, bo jeszcze będą super bajery, ale zobaczcie na to, jak to się pięknie otwiera i to wszystko pięknie rozkwita, ale my dołożymy jeszcze trochę zielonych listków. Już pokazuję, jak to zrobić. Bierzemy kartkę A4, składamy tak długo na pół, aż uzyskamy wielkość listka, która nas interesuje. Oczywiście nie może to być za duży listek, bo on się musi mniej więcej zmieścić na tle naszej kartki, więc składamy jeszcze raz na pół i jeszcze raz myślę na pół. Teraz rysujemy sobie tutaj listka. Rysujemy kształt listka, który nas interesuje.
Za chwilkę będziemy go też tutaj ozdabiać, ale najpierw go wytnijmy. W tym momencie, jeśli wytniemy całość, to będziemy mieć tych listków bardzo dużo. Ja potrzebuję maksymalnie 4, więc otworzę sobie jedną z tych części, przetnę, żeby było wygodniej wycinać i teraz wycinam listka, który zamieni się w większą ilość listków i wykorzystamy tyle, ile potrzebujemy. Ale zanim je wykorzystamy, to już Wam pokazuję, jak narysować pięknie, jak ozdobić takiego listka. Teraz mamy ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem listków. Myślę, że nie wykorzystamy wszystkich, ale lepiej mieć więcej niż za mało. Możemy delikatnie poprawić sobie krawędź listka, żeby to wszystko było takie, wiecie, rysunkowe i żeby widać było tutaj nasz wkład w to zadanie. I teraz ustalamy kierunek. Na przykład u mnie będzie tutaj góra listka, więc robię siup, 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 siup. Od najdłuższych tych kreseczek do coraz krótszych. Mogę zrobić też drugi rząd, żeby to było takie gęstsze. W ten sposób robię sobie kilka listków, ile chcę użyć. Ja myślę, że użyję 4 listków. Gdy mamy już nasze listki, otwieramy naszą karteczkę i podklejamy listki w takich miejscach, które ładnie ukryją się pod kwiatkiem. Czyli damy sobie klej tutaj i na przykład tutaj i otwieramy, a listek umieszczamy tak, żeby po otworzeniu był we właściwym miejscu, bo generalnie po złożeniu to nas nie interesuje, bo tego nie widać. Następny listek myślę, że dam symetrycznie z tej strony. I znowu otwieramy kwiatuszka i tak wkładamy, żeby on zawsze miał końcówkę schowaną po otworzeniu i to samo zrobię z drugiej strony. Pozostałe listki możemy tak samo pomalować i przyczepić na naszej frontowej okładce, ponieważ to będzie zapowiadało piękny środek, a też będzie ozdobą naszego napisu, bo tu za chwilkę napiszemy dla mamy. Jak mamy jeszcze jakieś ścinki papierków, możemy zrobić mini kwiatuszki i te mini kwiatuszki również przyczepić na naszym froncie. One już niech będą bez wycinania płatka, żeby nie były wystające, wtedy dużo łatwiej nam się przechowa taką karteczkę i nic nie będzie uszkodzone.
Uwaga, otwieramy naszą cudowną, piękną kartkę na Dzień Mamy. 3, 2, 1. Oto najpiękniejsza kartka, jaką możecie podarować, zrobioną własnoręcznie. To jest największa cena tej pięknej pracy. To, że jest to spersonalizowane, zrobione własnoręcznie dla Waszej kochanej mamy. Subskrybujcie mój kanał, nie ma oglądania bez subskrybowania. Jeżeli pomysł Wam się podobał, korzystajcie z niego, macie jeszcze chwilę czasu, więc róbcie to, komentujcie, piszcie, czy zrobiliście, czy łatwe, czy trudne, czy chcecie więcej takich papierkowych, pięknych inspiracji. Bye!